Siemanko, witajcie, to ja znowu i będziemy grać w grę na wyspie gier do beki, tak? Damy play i gramy. To była kiedyś moja ulubiona gra, więc powrócę do niej i jedną rundkę zagramy tak do beki. Aha, tak się w to grało. Już zapomniałem, jak się w to grało, ale dobra. Chyba tak. A tak, to łatwe. Dawno w to nie grałem. Chyba 3 lata temu w to grałem. Lol.
Watch out for this. Nice shot.
Aha. No jest nawet dobrze mi idzie. O ten debil. Jeden.
Bye-bye.
Ja mu normalnie przesadzę granatem. No lol. Jeszcze we mnie trafi. Nie wierzę. Nie no, teraz mnie zabije. <clears throat> No nie, no wiedziałem.
I'll get you.
A nie.
Hope you enjoy.
A. Jibko w łeb. Jibko. No wiedziałem. Dobra. <laughs> Niestety to już jest koniec tej gry. Nie będziemy drugi raz walczyć. To trzymajcie się, cześć. Tak dla beki. Ciekawe, kiedy znowu będzie następny odcinek taki. Nie zapomnijcie oceniać, like, subskrybować i komentować. Więc cześć.